Słoneczny, ciepły dzień nad wodą. Na północny zachód od Hongkongu płynie rzeka Li. Niewielkim turystycznym statkiem, jednym z dużej flotylli, która wypływa w rejs, zwiedzimy najpiękniejszy rejon Chin. Mimo poranka kelnerzy na wstępie zbierają zamówienia na obiad. Zupa rybna lub z krabów. Mogą być wodne żółwie, krewetki, wodna trawa lub wodne kasztany. Co kilka minut do burty przybijają łodzie rybaków, którzy oferują dary rzeki. Ryby, raki, kraby, małże i inne stworzenia wyłowione z wody. Nasza załoga kupuje świeży towar zgodnie z wcześniejszymi zamówieniami pasażerów. Dookoła rozpościerają się niezwykłe krajobrazy. Dziesiątki i setki gór wapiennych zniszczonych przez wodę tworzy widoki zapierające dech w piersiach. Tymczasem w nowoczesnej kuchni mieszczącej się na rufie stateczku zaczyna się praca. Kucharze dokupują resztę brakujących produktów i rozpoczynają ich obróbkę. Tylko najbardziej zmęczeni turyści przysiadają w kabinie. Większość tkwi na pokładzie, usiłując zapamiętać i utrwalić najpiękniejsze obrazy. Na całej trasie nie widać ani jednego mostu. Mieszkańcy pokonują więc rzekę łodziami o tradycyjnych kształtach. Rzeka wije się między górami. Od czasu do czasu mijamy niewielką miejscowość turystyczną. Wczasowicze urozmaicają sobie wypoczynek, pływając niewielkimi łódeczkami. Obiad gotowy, ale trochę szkoda czasu, by tracić tak niezwykłe krajobrazy. Z żalem rezygnuję z wodnych przysmaków i wracam do kamery. Rzeka jest płytka. Sternicy muszą bardzo uważać, by nie wprowadzić statku na mieliznę. Na brzegach towarzyszą nam gaje bambusowe. Woda raz płynie wąskim korytem, skręca, by za chwilę rozlać się szeroko i gwałtownie schronić pod jeden z brzegów. Czasem trudno zgadnąć, w którą stronę popłyniemy już za kilka minut. Po kilku godzinach przypływamy do niewielkiej miejscowości turystycznej Yangshuo. To już koniec malowniczej wycieczki.